Bagaże to część absolutnie niezbędna w ekwipunku każdego karpiarza. Wiadomo, musimy w coś spakować te wszystkie rzeczy, które zabieramy na zasiadkę. To są bagaże, które zadebiutowały w katalogu firmy Jaxon w 2018 roku. Torba karpiowa, ale nie taka zwykła torba do zapakowania odzieży, a torba dużo bardziej uniwersalna, przede wszystkim dlatego, że jest ona sztywna. Sztywna w swojej konstrukcji i sztywna dlatego, że zarówno wieczko, jak i spód ma właśnie z usztywnionego materiału grubego, materiału wodoodpornego, więc jeżeli położymy to gdzieś na mokrym terenie, nie mamy problemu, że nam to przemoknie i będziemy mieć mokro w środku w torbie. To jest jedna rzecz. Druga sprawa bardzo istotna to właśnie sztywne wieczko. Możemy wziąć tę torbę do namiotu i używać jej jako stolika. Tutaj można położyć najróżniejsze rzeczy, możemy sobie robić zestawy, możemy położyć kubek, więc nie musimy zabierać dodatkowo stolika, który czasami nam w jednoosobowym namiocie po prostu się nie mieści. Więc rzeczy w torbie, a wierzch jako stolik. Jest to bardzo solidne, wytrzymałe. Torba ma dodatkowe usztywnienia po bokach z jednej i z drugiej strony. Tak więc nawet pusta zachowuje swój kształt. Oczywiście w środku mamy masę miejsca. Możemy wykorzystać to w dowolny sposób. Oczywiście dodatkowe jeszcze rzeczy to są kieszenie na tylnej ściance, kieszenie na ściankach bocznych z jednej i z drugiej strony, plus jeszcze dwie kieszenie z siatką tutaj na górze. Dodatkowe kieszenie po bokach, jedna, druga kieszeń też tutaj z kieszonkami siatkowymi i kieszenie z obu bocznych stron, z jednej i z drugiej, więc zapakować do tej torby naprawdę możemy absolutnie wszystkie rzeczy, które potrzebne są nam na krótką czy też średniej długości zasiadkę. No i oczywiście korzystać z tej torby również jako stolik w namiocie, czy też nawet przy dobrej pogodzie na zewnątrz. Torba ma naturalnie rączki do przenoszenia. Dodatkowo również pasek miękko wyściełany możemy sobie założyć na ramię i wygodnie tę torbę przenosić.